No i witam wszystkich. Zaczynamy odcinek na spokojnie. Jest odcinek trzynasty. I no nie powiem, tu będzie trochę męczarni. Tu zbieramy gongi jak chcemy. Cztery gongi to osiągnięcie jest odblokowane. No ale skupmy się na wszystkich skrzynkach. I jak najmniejszej stracie żyć.
Oh, look at us, just like the old days, working together against those who keep us down and humiliate us by forcing us to pick out our own birthday card and sign them him.
No niestety ten etap już nie jest taki łatwy. Tutaj bierzemy na razie, mamy spokojny początek, bierzemy wszystkie skrzynki.
I, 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 I mean, could at least pay half.
Tu ominąłem gong, jak ktoś chciał, to mógł w niego uderzyć, bo musimy w cztery, a jest chyba pięć, jak dobrze naliczyłem.
Can't say I see the appeal of all that jumping you do.
Zaraz będziemy liczyć, co był drugi.
Perhaps I don't have the right body for it. Yeah.
Czy mi i tak nie odblokuje się to osiągnięcie, bo zebrałem je wcześniej, no niechcący nie wiedziałem. <laughs> Biłem sobie w te gongi i za czwarty mi wyskoczyło, zauważyłem. Ale skupmy się tu na grze, tu mamy skrzynki. Po prawej i życie. No tu idziemy, tu mamy maskę. Tu trzeba zebrać wszystkie skrzynki, podkreślę. Jest ich sporo, ale postaramy się zebrać wszystkie za pierwszym razem. Tam za drugim zobaczymy, ile nam zejdzie. Tutaj po prawej znowu mamy trzy wiszące skrzynki w powietrzu. No ale łatwo je bierzemy. Tu mamy linę, czekamy. Tam widać już, co będziemy robić. Będziemy skakać. No ale trzeba być skoncentrowanym, nie oszukuję. Tutaj nikogo nie chcę oszukiwać. To nie jest łatwy etap już. Tu używamy oczywiście naszej maski, którą zdobyliśmy. No i tu skaczemy dalej. Mamy kolejne skrzynki, to jak chcę. Rozwalamy albo kręciołem tym z maski, albo za nie skaczemy, ale tu już jesteśmy dalej. O, i tu mamy kolejny gong. Ja chyba tym razem w niego nie uderzyłem, ale tutaj mamy w tle czwarty i tu jakbyśmy zebrali ten trzeci i czwarty. Ja idę dalej, bo ja już to zebrałem. Już nie miałem siły, to już chyba z ósmy raz tu uszedłem. Mówię, to nie jest łatwy etap.
A jeszcze jest taki bonus, że jak przejdziemy... A zaraz na końcu to wam pokażę. Najpierw przejdźmy w ten sposób. I tutaj powinno wyskoczyć. Tu mi się przynajmniej odblokowało po tych czterech gongach, jak dobrze pamiętam. Miałem to na filmiku, ale niechcący skasowałem, bo nie szło mi na końcu i przez przypadek skasowałem ten filmik, gdzie osiągnięcie mi się odblokowało. No ale skupmy się na, że tu po lewej zbieramy ostatnie skrzyn-, ostatnią skrzynkę. Się skupmy na skakaniu. Nie jest łatwe, podkreślam dalej. Chwila nieuwagi, tu mamy życie. Tu jak na razie nie zginąłem, widać. On to chyba się zmieni, chyba raz w tym filmie zginąłem, ale zaraz zobaczymy. Nie pamiętam. Tu mamy checkpoint. Bierzemy maskę. No i tu trzeba uważać, tu raz, odbijamy się i tu podwójny skok, mijamy T N T. No ale zabieramy, no skrzynki trzeba zebrać wszystkie. Też jest skrzynka. Tutaj się skupmy, trzeba uważać na te smoki Hawaii, czy jak one się tam nazywają. No i tutaj dochodzimy do, do gwoździa programu. Tu jest niesamowicie ciężki bonus. Na razie cięższego jeszcze nie miałem. Tu jest tą skrzynkę, żeby wziąć, to niestety, ale zajęło mi to, nie wiem, z piętnaście dwadzieścia razy, ale tu akurat mi się chyba szybko uda na tym filmiku. Tak, to jest bardzo trudne. Oj, tu jeszcze jak na złość zebrałem najtrudniejszą skrzynkę, <laughs> to teraz mi przeszkadzają smoki. Tu trzeba uważać, bo jest nitro. No i znowu to samo. No dobra, do trzech razy sztuka. No, tym razem się udało. No i tu już jest dosyć prosta końcówka bonusa. No i udało się. Ale tu nie traćmy przede wszystkim koncentracji, bo to gubi ten bonus. Skupmy się. A i no i właśnie, i o tym mówiłem. No i co? I nie trafiłem. I pierwsza porażka. A jesteśmy bardzo blisko.
No dobra, ale spróbujmy. Może się uda zebrać chociaż wszystkie diamenty, nie mówię już idealnego reliktu. I tak, tutaj jest ukryty, ukryty klejnot. Tu dobrze poskaczcie. Wszystkie skrzynki, żeby pozbierać. O, jest jedna ukryta. Dobrze, trzeba tam poskakać. No ale powiem, że szkoda tego, tej śmierci, bo to nie było trudne. Po prostu z bonusa, mówię, chwila dekoncentracji. I tak to się niestety kończy. I trzeba będzie jeszcze raz iść bez utraty życia, podkreślę, no. To jest trudne. I tu jest kolejny, chyba piąty gong do uderzenia. Kto chciał, to mógł sobie tutaj uderzyć. Piąty raz. Ja mówię, już tego nie zbieram, bo ja już to odblokowałem. No ale przypominam. Chcecie wszystko odblokować, to gongi cztery trzeba zaliczyć. Tu jest skrzynka na górze, jak widać. Tu jest T N T, trzeba uważać, bo też mówię, chwila dekoncentracji. Dobra, jesteśmy na górze. Tu odczekajmy, trzeba ładnie wyczekać, aż smoki gong będą. O dobra, teraz lecimy. Tutaj szybko, udało nam się. No, coś jeszcze mi zacina jak na złość. Poczekajmy, zbierzemy wszystkie skrzynki, jabłka. Mamy checkpoint. No dobra, skaczemy wtedy właśnie, kiedy jak on ucieka, tylko i za nim tu poczekajmy. Najlepiej jak jest na dole. Ale weźmy przede wszystkim T N T, bo dwie ostatnie. To są dwie ostatnie skrzynki. I teraz jak on jest na dole, najlepiej. No i tutaj uważajmy. No i tu by było już po zawodach. No raz straciłem życie, no. Zdarza się najlepszym. No ale mamy poziom ukończony. sześć kryształów na sześć. No i tu musiałem iść jeszcze raz niestety, no ale proszę, udało się zdobyć mi relikt idealnego przejścia na maksa. Dzięki, pozdrawiam. Dobranoc.